Nie radzisz sobie i wyraźnie problem masz. Nadzieję tracisz już na poprawę. Jesteś nieczysty, czujesz wstydu gorzki smak. Na trzeźwo nie masz siły walczyć. Uważasz też, że wszystko poszło źle. Sam przyznam, że tak właśnie jest.
Czekaj, co?
Nieudacznik z ciebie i wiem, że już nie będzie lepiej. Jesteś mazgaj na samym dnie.
Hej!
Teraz toczyłeś się.
Dzięki, dupku!
Nic nie możesz przestać, na więcej cię raczej nie stać. No i gorzej chyba być nie może, lecz w tym nie jesteś sam.
I to ma niby poprawić humor?
Myślałem, że zły los się trafił tylko mnie, że tylko ja jestem zniszczony. Lecz teraz wiem, że dobrze jest wygadać się. Żywot nas obojga jest chujowy. Szalony zjeb moją duszę w garści ma.
Haha.
Ja również ten ból dobrze znam. Nieudacznik z siebie i ze mnie też, więc nie wstydź się być.
Dziwką coś fiuty się?
Dla mnie to jest okej.
Nieudacznik ze mnie głuptasek z pustką we łbie, ale wiem, że w tym nie jestem sam.
Przejebałeś tak jak ja. Ochotę mam na ostry hazard.
Ochotę mam, by się zatracać w prochach i seks shopach, dać hajs.
Właśnie tak śpiewaj i się baw, dawaj!
Na każdy sposób się ruchałem.
Za władzę duszę swą sprzedałem. Jest gorzej z każdym dniem.
Żałuję,
że się sam w to wpakowałem.
Nieudacznik z siebie.
Lecz może lepiej będzie, jeśli w tym gównie będziesz razem ze mną trzymać się. To czas, by przestać się żalić, pozwolić sobie marzyć, skarbie sobą bądź pomimo wad. Zjebałeś tak jak ja.